Kierunki studiów w pytaniach i odpowiedziach.
Informatyka i ekonometria.
O czym są te studia?
Z pewnością jest to jeden z tych kierunków, które mają charakter praktyczny. Łączy on kompetencje informatyczne oraz programistyczne z wiedzą i umiejętnościami z zakresu ekonomii. Chodzi o to, by nauczyć się gromadzić, systematyzować i analizować znaczne ilości danych, także przy pomocy sztucznej inteligencji. Wszystko po to, by ułatwić zarządzanie firmą czy bankiem.
Jak znaleźć uczelnię, która prowadzi te studia i gdzie szukać dodatkowych informacji?
Odwiedź stronę studia kropka p l. Tam z łatwością odnajdziesz listę uczelni wraz z linkami prowadzącymi do ich stron oraz szczegółowy opis studiów.
Jakie cechy charakteru mogą pomóc w studiowaniu i późniejszej pracy zawodowej?
Do tych cech z pewnością należą odpowiedzialność, rzetelność, dokładność, zaangażowanie, kreatywność, nieszablonowe myślenie.
Czego można się nauczyć na tych studiach?
Zdobędziesz wiele umiejętności, takich jak analizowanie zjawisk gospodarczych, prognozowanie zmienności procesów ekonomicznych, wnioskowanie na podstawie znacznych ilości danych, administrowanie systemami informatycznymi, wykorzystywanie metod statystycznych oraz ekonometrycznych.
Jakie przedmioty można odnaleźć w planie zajęć?
Choć są różnice między uczelniami, zwykle można spodziewać się przedmiotów takich jak algorytmy i struktury danych, sieci komputerowe, zarządzanie bazą danych, ekonometria, projektowanie systemów informatycznych.
O czym są projekty dyplomowe?
Możliwości jest bez liku. Jako przykładowe tematy można wymienić następujące. Ryzyko sektorowe na giełdzie papierów wartościowych w Warszawie. Gospodarka oparta na wiedzy, miejsce Polski w Unii Europejskiej. Ocena efektywności inwestowania w wybrane instrumenty rynku kapitałowego. Zastosowanie instrumentów pochodnych w celu zmniejszenia ryzyka inwestowania.
Jakie perspektywy ma przed sobą absolwent tych studiów?
Wiadomo, że można robić wiele rzeczy. Gdy ludzie szukają pracy w zawodzie, często wybierają pracę programisty freelancera, administrowanie bazami danych, analizowanie ryzyka inwestycyjnego dla korporacji i banków, pełnienie funkcji dyrektora ekonomicznego, pełnienie funkcji dyrektora finansowego w przedsiębiorstwach.
Jakie wynagrodzenia osiągają absolwenci tych studiów?
Rynek pracy jest bardzo zmienny. Wynagrodzenia kształtują się w zależności od zapotrzebowania na pracę w danym zawodzie. Najbardziej aktualne informacje oraz porady znajdziesz w serwisie praca kropka studia kropka p l.
Co zrobić, aby regularnie otrzymywać ciekawe informacje o życiu studenckim, efektywnym studiowaniu i innych kierunkach studiów?
Subskrybuj kanał Studia kropka P L i koniecznie kliknij na dzwonek, aby nie przegapić żadnej nowości.
Co myślisz o tym kierunku? Daj znać w komentarzu.